Zmień paradygmat. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, co mamy głęboko zakorzenione w naszym umyśle, w naszej podświadomości. Będziemy dzisiaj mówić na temat naszych paradygmatów, czyli naszych przekonań na temat różnego rodzaju rzeczy, zjawisk. Bardzo wiele zależy od tego, jak postrzegamy daną rzecz, jak do niej będziemy podchodzić. To jest wszystko związane z naszym właśnie zakorzenionym paradygmatem. Przykładowo, jeżeli ktoś uważa, że on nigdy nie będzie bogaty, pochodzi z biednej rodziny i na pytanie o większe pieniądze on stwierdza, nie, no ja tam się na pewno nigdy nie wzbogacę, to szansa, że ten człowiek zacznie zarabiać prawdziwie duże pieniądze, jest prawie bliska zeru, ponieważ on wewnętrznie czuje, że on się do tego nie nadaje, że duże pieniądze nie są przeznaczone dla niego. I tak naprawdę nawet jeżeli będą się wokół niego pojawiać okazje, które by pozwoliły mu zarobić te duże pieniądze, to on ich nie zauważy. Jednym z takich paradygmatów, który funkcjonował w ludzkości, jest, że Ziemia jest płaska. Czyli to jest taka nasza głęboka wiara w to, że coś faktycznie jest takie, a nie inne. I dopiero na przestrzeni wieków, na przestrzeni lat wiadomo, okazało się, że Ziemia wcale nie jest płaska, że jest okrągła i co zmieniło zupełnie inne podejście do świata i do postrzegania tego świata. Równie dobrze dzisiaj ktoś mógłby pojawić się i powiedzieć, że Ziemia jest trójkątna i tak samo byśmy mu w to nie uwierzyli, dopóki by na to nie przedstawił jakichś faktycznie dowodów. I tak jest tak naprawdę z każdą, dosłownie z każdą dziedziną naszego życia. Przykładowo, jeżeli idzie o karierę naszą zawodową, wystarczy, że mamy głęboko zakorzenione to, że przykładowo nikt nie lubi sprzedawców, nikt nie lubi osób, które sprzedają. To my automatycznie nie będziemy potrafili, mając taki właśnie paradygmat w głowie, takie przekonanie, nie będziemy potrafili dobrze sprzedawać, ponieważ jak możemy dobrze sprzedawać, jak możemy stać się osobą, której tak naprawdę my wewnętrznie czujemy, że nikt nie lubi. Nikt nie będzie chciał tego robić. Ale jest jedna piękna, piękna rzecz. To wszystko, jak my postrzegamy tą rzeczywistość, jakie mamy paradygmaty, wzięło się z całego naszego rozwoju, już począwszy od dzieciństwa, okresu dorastania, tego, co nam mówili rodzice, tego, co słyszeliśmy w mediach, co przeczytaliśmy w książkach. Tak się właśnie kształtują nasze przekonania. I co jest najpiękniejsze? My mamy wpływ na te przekonania. Jeżeli ktoś uważa, że sprzedawca to jest coś, czego by w życiu nie chciał robić, ale podświadomie czuje, że Jak on by był dobrym sprzedawcą, to mógłby zarabiać naprawdę dobre pieniądze. Jest wiele zawodów, tak naprawdę każdy powinien potrafić sprzedawać. To może sobie zacząć pracować nad swoim przeświadczeniem, nad tym paradygmatem. Wystarczy sobie w głowie powtarzać, odwrócić to, co nam się pojawia jako pierwsza myśl, że sprzedawców nikt nie lubi. Nie! Sprzedawca to jest cudowny zawód, sprzedawca to jest osoba, która doradza, sprzedawca otwiera nowe możliwości, sprzedawca pokazuje rzeczy, których klient sam nie jest w stanie zauważyć. Sprzedawca to jest przyjaciel kupującego. I wystarczy, że my regularnie będziemy sobie zastępywać tą starą myśl, która nam nie pomaga, tą lepszą. I tych myśli tak naprawdę w życiu mamy bardzo, bardzo dużo. Wystarczy się skupić i zastanowić nad tym, co ja myślę, co mi nie służy i jak mogę tą myśl odwrócić. Przykładowo, osoby po 50 bardzo często sobie wmawiają, że po 50 to już nie można znaleźć pracy. I tak naprawdę osoba, która sobie cały czas coś takiego powtarza i idzie szukać pracy, to z automatu na wejście już wchodząc do potencjalnego pracodawcy, na dzień dobry jeszcze słowem się on nie odezwie, ale mając głęboko takie przeświadczenie, to już całym swoim ciałem mówi: nie, ty mnie dzisiaj nie zatrudnisz, bo przecież po 50 kto by mnie zatrudnił. A wystarczy sobie tą myśl nadpisać. Po 50 jestem doświadczonym człowiekiem z doświadczeniem życiowym, zawodowym. Jestem idealnym kandydatem na pana stanowisko, które jest do obsadzenia. I wystarczy po prostu zmiana myślenia. I tak jest z każdą dziedziną życia. Z miłością, z przyjaźnią, z relacjami w rodzinie, z podejściem do bogactwa, z podejściem do odchudzania. Każdą, dosłownie każdą dziedziną, każdym elementem naszego życia rządzą paradygmaty i nasze przekonania. Wystarczy zwrócić na nie uwagę i jeżeli one są dla nas krzywdzące, jeżeli one sprawiają, że my nie osiągamy naszych celów, bo wewnątrz nasz wewnętrzny głos jest tak silny i stawia wielki opór, to trzeba to zmienić. I trzeba i można to zmienić. Pozdrawiam serdecznie, zastanówcie się nad swoimi ograniczeniami, nad swoim myśleniem, które was ogranicza i starajcie się zmieniać je na myślenie pozytywne, które sprawia, że więcej rzeczy w waszym życiu stanie się możliwe.